Początek czerwca to czas wielu imprez organizowanych z myślą o najmłodszych, ale również dla całych rodzin. Swoją propozycję ma także Puławska Spółdzielnia Socjalna Inicjatywa prowadząca punkt przedszkolny Mali Odkrywcy. W placówce powstał jakiś czas temu ogród sensoryczny z myślą o podopiecznych, gdzie mogą w pełni rozwijać swoje zmysły i relaksować się. To właśnie tam w sprzyjających okolicznościach przyrody zostanie zorganizowany piknik Małego Odkrywcy. Organizatorzy zapowiadają moc atrakcji, m.in. malowanie twarzy oraz malowanie na streczu czy rodzinną grę terenową. Dzieciaki będą miały okazję ulepić coś z mas sensorycznych czy poskakać na dmuchanym zamku. Zaplanowano także warsztaty pierwszej pomocy. Piknik Małego Odkrywcy odbędzie się w piątek 3 czerwca w godzinach 15-18 w ogrodzie sensorycznym Spółdzielni Socjalnej Inicjatywa przy ulicy Eustachiewicza 1.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.